Cześć i czołem, moi drodzy, z powrotem na budowie. Nie było nas tydzień czasu, ale czas powrócić do naszych zabawek. Jak możecie zobaczyć, nic tutaj się nie zmieniło. Szalunki jak stoją, tak stały. Bałagan, który został podczas zalewania, tak został, taczka tak samo. Zobaczmy na górę, jak wygląda wieniec po tygodniu czasu, kiedy nas nie było. E, dzisiaj jeszcze będę musiał się zająć tymi paletami. Jeżeli nie uda mi się ich zwrócić na skład, a nikt nie będzie chciał ode mnie ich kupić, to je po prostu przetnę na pół i użyję jako pierwszej warstwy do wymurowania ścian działowych. One i tak będą w pierwszej warstwie, więc jakby to, czy będą z jednej strony poszarpane, nie będzie miało znaczenia, a wymiar jest, e, jak przetniemy w pół, jak zwykły bloczek do ścian działowych, więc myślę, że to będzie dobry plan. E, jak możecie pamiętać, deszcz wypłukał nam tutaj w, ten, tą, ten żwir i było takie szorstkie, natomiast chwilę potem, jak już żeśmy okiełznali pogodę i przestało padać, wziąłem styropianową packę i to wszystko pozacierałem. Może nie jest idealnie zatarte, ale nie ma wystających kamyczków, co by mogły przebić nam izolację, więc myślę, że będzie ok. Jestem ciekaw, jak wygląda pod tymi deskami. Było to wibrowane mechanicznie, więc nie powinno być żadnych wżerów czy jakichś raków, ale to się okaże dopiero, jak te deski stąd zjadą. A żeby zjechać, muszę podłączyć swoje narzędzia, a że mam je w domu, muszę je przywieźć. A że nie mam samochodu, to dzisiaj podziałam sobie analogowo, więc w oczekiwaniu na komin, bo tego nie mówiłem, zamówiłem komin spalinowy do salonu, siedem metrów wysoki, dwusetka ta ceramika w środku oraz czopuch, czy ten trójnik pod kątem czterdziestu pięciu stopni, żeby te spaliny miały jakby lepszą drogę ujścia. No nie wiem, jak to się nazywa, jak to tam ma być, ale podobno czytałem, że tak będzie lepiej niż te zwykłe kominy pod kątem dziewięćdziesięciu, więc czterdziestka piątka wleci. Z tym, że pan ma problem, który ma to dostarczyć, ma problem z samochodem i nie wiadomo, czy on dzisiaj dojedzie, czy będzie w przyszłym tygodniu. Natomiast wiem, że w przyszłym tygodniu ten komin chciałbym wymurować co najmniej do wysokości wieńca, żeby chłopakom od wiązarów dobrze się stawiało wiązary, żeby wiedzieli, gdzie ten komin będzie, żeby go nie zabudować. Natomiast byli, robili pomiary, więc chyba będą wiedzieli, gdzie będzie stał. Potwierdzone info od kierowcy, komin nie przyjedzie. Będzie prawdopodobnie w poniedziałek. Żeby nie tracić czasu, zająłem się za manufakturkę bloczków na ściany działowe. Tak jak mówiłem, pół, połowa palety została.
Wymyśliłem taki patent, żeby je przeciąć w pół i przy tym za bardzo się nie namęczyć, czyli bloczek dwadzieścia cztery postawiony w pionie, do tego cztery łaty, takie sfatygowane, trzy generalnie to są łaty, które nie mają oczka, tylko są zwykłymi łatami metalowymi. <clears throat> Na połowie poprzykręcane, zrobiona przerwa na grubość dwóch brzeszczotów, żeby się nie klinowała. Tak to ustawiłem, żeby bloczek tutaj tymi wpustami wchodził na, no, na ten zamek, na tą część, czyli sam automatycznie dołem się ustawia. To wszystko stoi względnie w pionie, tak jak tutaj pokazuje poziomica. I co? Od góry, jak już bloczek jest złapany, dwa ściski, żeby to się nam nie przesuwało. I tnę lisicą. Jedyny minus lisicy jest taki, że szybko baterie wychodzą, bo ma co ciąć. Bloczek jest gęsty na pięćset. Ale jak widzicie, no coś tam idzie. Tej palety prawdopodobnie nie będę ciął, bo to jest od cholery roboty, chyba żebym elektryczną lisicę sobie włączył. To wtedy może to miałoby sens i jak miałbym więcej czasu. Natomiast skończę jeszcze to, co tutaj widzicie i, i, i wystarczy. Na pierwszą warstwę będzie, one nie są idealnie równe, czyli jeden ma jedenaście i pół, drugi ma dwanaście. W zależności od tego, jak tam się utnie, ponieważ no, jest tutaj taki luz. Jeszcze myślałem, żeby to ciąć spalinówką, piłą łańcuchową, bo pan Krzysztof Leśniak ma od Boscha taką piłę do cięcia gazobetonu. No i ona to jest elektryczna z łańcuchem jak do, do, do piły łańcuchowej, więc nie wiem, spróbuję, tylko muszę zobaczyć, czy moja piła odpali i czy ma paliwo, ale nie omieszkam wam powiedzieć, jaki będzie efekt tej e, próby. Już wszystko wiem, piła przyszykowana, z tym, że jest jeden problem. Tutaj ten otwór jest zrobiony na szerokość brzeszczota, natomiast piła ma głębszy otwór. I nie chce mi się teraz tego przezbrajać i chyba dzisiaj sobie daruję. No zobaczcie. No, dwa razy, prawie trzy razy taka grubość jak brzeszczot od e, piły szablastej. Więc e, jak będę musiał opierdzielić na pół tą całą paletę, bo z nią nic nie zrobię, to wtedy sobie przezbroję na spalinówkę, a jak na razie będę się męczył tą <clears throat> lisicą. Jeszcze mam drugą akumulatorówkę, ale musiałbym wyciągnąć agregat. Nie wiem, czy jest paliwo, zaraz to będę sprawdzał.
Bloczek przycięty. Powiem wam, że nie jest to łatwa sprawa, ale jak nie ma kupca na bloczki, to trzeba z nich coś wymyślić. Bo przecież nie wyrzucę, nie? Dobra, i zobaczcie, jak to wyszło. Wow! Powierzchnia cięta, no, gładka, ładna. Natomiast tak jak mówię, trzymać lico tylko z jednej strony, bo wiadomo, że grubość będzie inna. Ale jak to się mówi, tynkarzom to nie przeszkadza. Po to są, żeby otynkować i wyrównać. Tak więc tyle przede mną i tyle już za mną. Jak możecie zobaczyć, cuda się jednak zdarzają. Pan kurier stanął na wysokości zadania i dostarczył ten towar cały i szczęśliwy. Znaczy cały nierozbity. Zjechał <laughs> paleciakiem na desce, to powiem wam, że jak to się zaczęło gibać, jest podeparte jakimiś kamorami, natomiast chyba jeszcze dzisiaj wezmę i go przerzucę w, w, po prostu do domu na inną paletę, bo, bo nie wróżę temu sukcesu i jakiejś długiej przyszłości. Generalnie zamówiłem komin przedwczoraj przez internet i byłem w szoku, jak dzisiaj rano dostałem es em es a, że kurier dotarł. Tak więc dwa trzysta, komin siedmiometrowy, dwa trzysta w sensie ciaczków, pieniążków. Z wełną, z daszkiem, z jakąś czapką, z takimi innymi pierdołami. Tylko dodatkowo do takiego komina, jak chcecie kupować komin pod kominek na drewno, czyli taki no, zwykły kominek, gdzie sobie buczkiem będziecie palić, czy jakąś inną olszyną, czy leszczyną, to musicie sobie ten trójnik wziąć nie w kącie dziewięćdziesięciu stopni, tylko czterdziestu pięciu. I za to jest dopłaty sto złotych, to znaczy się dopłaty za wymianę. O, jeszcze dodatkowo chyba sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt złotych e, daszek nad e, to, to, to srebrne zakończenie. Czyli w zestawie jest normalne srebrne, taki srebrny lej, a żeby wam się tam woda do środka nie, nie lała, to za siedem dych warto, czy osiem, nie wiem już ile to kosztowało, warto sobie dopłacić, nie? Także jeden sukces za nami. Z tego, co jeszcze mi się udało, to udało mi się wyciągnąć ten agregat. Wiecie co, on nie ma ssania, on ma jakieś automatyczne włączanie i co chwilę z nim jest jakiś problem. Pół godziny walczyłem, żeby odpalić lisicę, ale wszystko pocięte, wszystko przygotowane. No nie wiem, czy będę brał tą paletę, no zobaczymy, jak wyjdzie. Generalnie tą lisicą na prąd źle się nie cięło, ale czuć było, że to jest agregat, a, a, a nie sieć z, z, z gniazdka, więc zobaczymy. Podejrzewam, że to na, pierwszy, na pierwszą warstwę na obrys wystarczy. Z takich ciekawych rzeczy, co będę tu w weekend e, robił z Basią, to zakupiliśmy w Actionie takie kredki i będzie można sobie na chudziaku zaznaczyć e, nasze ściany i zobaczyć, czy damy jakąś modyfikację, będziemy coś zmieniać, czy nie. E, to się wszystko ustali. Jak możecie zobaczyć, całkiem fajnie to kreśli, a łatwo można to zetrzeć, bo to jest kreda dla dzieci. I w ten sposób możecie sobie wizualizować, jak wasze pomieszczenia będą wyglądać, szczególnie dobre dla tych, którzy nie mają jakiejś tam wizji przestrzennej. No, to chyba z, tej, z tego dnia to wszystko. Jak jesteście ciekawi, jak będzie to wyglądać po zakreśleniu tą kredą, no to włączcie sobie następny odcinek, a będziecie wiedzieć. Na razie.